Razem z firmą Hejła Developer zapraszamy Państwa do Skarszewskiego Młyna. Miejsce, no, niezwykłe, wyjątkowe, przepięknie położone w centrum Skarszew. No i to właśnie tutaj możecie kupić swoje wymarzone mieszkanie. Z jednej strony przepięknie wijąca się rzeka Wietcisa, z drugiej natomiast park miejski, a po środku stoi przepięknie odrestaurowany Młyn Dalmanów.